Witam serdecznie. Jesteśmy w ogrodzie. Tnę sobie takiego tutaj znowu cypryska czy coś. No i to jest taka pierdółkowa robótka, więc mogę coś nagrać po prostu o tych pszczołach. No co, podzikowałem trochę po necie, znowu próbuję tak, byłem u kolegi. Byłem u kolegi w odwiedzinach wczoraj, tak, wymienić się tymi kozami. No i on po prostu z tych swoich pszczół, co miał, te różne swoje pszczoły i te roje, co połapał. I teraz cały czas uda mu się coś złapać, czy to swoje, czy nie swoje. No to on robi tak, że on nic nie leczy. Kolega Wojtek nic nie robi. Tak, tylko po prostu je tam podkarmi jakoś. I te pszczoły żyją mu, ale nie ma ich dużo. Mówi, że miody do dupy w ogóle. Tak, dodatkowo duże ramki, które on zastosował ostatnim czasem, że porobił sobie warszawski poszerzany o 4 cm niższy. Takie coś on wykombinował. Nie, ale to on mówi, że w ogóle to mu w ogóle żadnego <laughs> miodu nie przynosiło, bo on mieszka w takim, no las i pola i ta ziemia uboga, raczej piaszczysta. Tam nie ma luksusu u niego w ogóle. Więc od razu co mu powiedziałem, że jeśli on z tymi pszczołami chce robić tak jakby najmniej i niewiele, to musi mieć jeszcze bardziej ramkę wąsko wysoką, czyli warszawską. I w momencie, kiedy by miał te gniazdo tam na 7-8 ramek, no to szybko by był w stanie zrobić miodnię, bo te pszczoły by przecież nie siedziały w tym gnieździe, na tym cukrze i na tym wszystkim tam. Nie? Szybko by zrobił tą górę, no. Miałoby to właśnie swoją dużą, dużą zaletę. Poczekajcie, właśnie myślę, co zrobiłem z sekatorkiem znowu. No, ale nie wiem, gdzieś tu leży na pewno. No nic, przytniemy to nożycami, co tu takie mocno suche. Może to zielone tutaj się położy, jakoś zarośnie. Ten najgorszy tutaj. O, tu coś odciągnąłem i jest znacznie lepiej. Nie? Rozłożyłem krzaczka z powrotem. Jakoś bardziej do zewnątrz mu nakazałem. Dobra, słuchajcie. No i on te pszczoły, tak, nic z nimi nie robi. Tam daje, tymol im dał chyba w tym roku coś tam gada. Ale to pewnie też niedużo, nie? No i tak, no i te warszawskie zwykłe jakby miał, to by było to w ogóle zupełnie co inaczej. Szybko by zrobił jakąś górę, nawet na połówkach wielkopolskich wtedy u góry, bo ma. No i wtedy ten miód z tych rodzin, które nie chcą tak za bardzo przechodzić do góry, no bo jak pszczoła trochę nam zdziczeje, tak że ona zdziczeje, To wtedy ona, słuchajcie, nie chce tak włazić w nadstawki, dlatego tak, ludzie wymyślili niskie ramki, ale to też nie jest niedobrze, bo w takich pszczołach się za dużo nie grzebie, więc po prostu, no, trzeba wyjść z innego założenia, że będziemy mniej grzebać w gnieździe. Tak? I gniazdo będzie bardziej jakby jednolite, no to czyli ten właśnie motyw warszawskiego zgadza się tu bardzo dobrze, tak? <clears throat> Poza tym właśnie na te nasze pożytki ja uważam, że te gniazdo nie może być duże, obszerne gniazdo, tylko właśnie, żeby one szybko nam zbudowały tą górę jakąś. Tak, żeby szybko przeczerwiły górę. Wtedy mamy tą taką typową miodnię, nie? Jak one odbudują tą miodnię i wszystko, no to to się zrobi fajna miodnia, tak? I te pszczoły wtedy, te dzikie, no to nie? Łatwiej jest je, słuchajcie, zrobić, że one tą górę zrobią, że one tam zaczerwią. Nie to, że po prostu będą nosić przez kratę, tylko będziemy ją bardziej zmuszać, te pszczoły. Nie? No i zostały mu tam pszczoły. Zostały mu tam te pszczoły bez leczenia, ale to nie widziałem u niego pszczoły takiej, jak ja miałem kiedyś, ale nie to, że nie leczyłem, tylko po prostu, że miałem pszczołę, którą ja mam wizję, że mogłaby się najszybciej nadawać do tego, żeby utrzymywać jakąś ilość, jakąś pasiekę bez właśnie robienia niczego, próbować zrobić, że nic. Nie? Tylko oczywiście robić, nie? Te czosnki, to wszystko, te zioła, to robić. Właśnie, czytałem tam wypowiedź, rozmowę z tym panem Lutzem, tak? On tam gdzieś tam mieszka i te pszczoły kampinoskie tam niby jako jedyny jeszcze utrzymuje, nie? W jakimś rygorze się tam stara, nie? Z nowoczesnymi metodami także, aby utrzymać jakąś tą linię. No osobiście uważam, że to, co ja miałem kiedyś, z opisu bardzo jest podobne do pszczoły kampinoskiej. I być może po prostu ten facet i tamci faceci, co ja u nich rozpoczynałem pszczelarstwo i tak dalej, jest po prostu to bardzo możliwe, że oni zwyczajnie taką pszczołę gdzieś kiedyś kupili, tak? I ją mieli na tej swojej pasiece, bo ona po prostu z nimi dawała radę, nie? Tak. Dlatego ja na tej pszczole się nauczyłem jakby pszczół. Nie? To były pierwsze pszczoły, gdzie na pasiece większość było czegoś takiego. Lub zmieszane już z krainką, nie? Z tymi żółtymi, co on tam miał. I co chciałem powiedzieć? No ja widziałem już po prostu mieszankę pszczół taką z takimi. Nie? Tylko że on raczej kupował bakfasty, nie te. I nie wiem, no bakfasty, no nie wiem, no one tam były dość agresywne się robiły później jak bakfasty.
Nie, ale te pszczoły właśnie, te czarne, one z reguły były czarne. Nie? <laughs> Takie jakby one tak też tak jak Włoszka, trochę, nie? Jak one tam jakoś tam były, no to one nie były aż tak zmieszane, tylko były bardziej, nie? W swoją linię chciały wejść taką. No, w swoją rasę, więc on zawsze na pasiece miał takie pszczoły, że to ja widziałem, że to jest w ogóle co innego też, nie? Tak jak ja teraz mówię, że Włoszka to jest co innego, to jego czarne też było co innego. Tak, i tak jak oni tam piszą, że z tym pyłkiem i tak dalej, że one tak fajnie robią te kółka, nie chcą wchodzić przez kratę oczywiście, prawda? Dlatego ja mam wizję od samego początku, że ja przeczerwiam tą górę. No nie? Przeczerwiam tą górę i wtedy też jest co innego, bo to właśnie na tych pszczołach tamtych to uważam, że to było jakby najdogodniejsze, nie? Tak, dlatego moja, słuchajcie, koncepcja jest taka, że ja po prostu chciałbym trochę, mam te włoszki już dość dużo, mam tą swoją, mam cegiełko, w przyszłym roku dużo pszczół już od razu będzie zrobione z tych pszczół, tak? No ale zawsze co roku coś poluję. W tym roku kupiłem sobie jakąś AMM i to kompletnie nie wyszło mi, nie? Miałem coś, no miałem jedną tylko sztukę, no to nie? To też nie jest żaden rarytas, bo według tego nie da się nic jako specjalnie sprawdzić. No ale ja widziałem, nie, po wygryzionej pszczole, że mówię, to nie jest taka pszczoła, jak ja widziałem u wujasa, nie? Ja takie pszczoły nie chcę i koniec. Więc ja jest jakiś rygorystyczny też jestem, bo ta pszczoła nie wyszła taka, nie? Duża, czarna, tylko wyszła dużo drobniejsza. Tak. Wyszła jakoś tam dużo drobniejsza i to w ogóle było co innego. I ja właśnie bym chciał zrobić coś takiego, że te włoszki, które no mają niektóre problemy ze sobą, szczególnie w trakcie zimowli, no to właśnie być może jakbym zmieszał te pszczoły ze sobą, właśnie ja bym chciał robić w ten sposób, żeby jajka od... Teraz już znalazłem dojście na Facebooku do kolegi, który ma te pszczoły u siebie i mówi, że ma je, nie? Jakieś tam. Wiadomo, że to nie jest jakaś czystość idealna, ale na pewno jakieś cechy mają swoje i to da się zrobić, że da się te cechy potem powielać, nie? U siebie na pasiece. I można je jak najbardziej upodobnić do swojej jakiejś tam oryginalności, prawda? Ale chodzi mi o to, że właśnie to, że one zżerają więcej żarcia, te włoszki przez zimowlę, że tak może nie są odporne na myszy, a no ale mają też fajną tą, że czysto jest w ulu i w ogóle, nie? To jakby tak zmieszał. I jeszcze te kampinoskie mają to do siebie, że z byle gówna nazbierają, nie? Pożytek nie jest zbyt mocny, ale coś tam nazbierają.
I właśnie ja bym tak próbował robić, że jajka od tych dzikich bardziej pszczół bym podkładał do tych moich włoszek, nie? Te moje włoszki by z tych jajek porobiły te mateczniki. No i wtedy ta, nie, to mleczkiem, tym mleczkiem by przerobiły jeszcze tą pszczołę, że ona by wychodziła jakaś tam, nie? Nawet i żółta podejrzewam, żeby mogła wychodzić, bo to tak by wychodziło, nie? Ta matka. A te pszczoły to by były typowe mieszańce, wiadomo, jeszcze trutnie, nie? Zrobią swoje. No ale wprowadzić coś takiego do siebie na pasiekę, to uważam, że to nie jest jakiś dramat. Te pszczoły włoszki, one i tak nie są jakoś specjalnie, słuchajcie, łagodne, nie? Więc ja już doświadczenia z takimi dzikusami mam. Ja się po prostu tego nie boję, że coś będzie mnie tam żądlić. Jeśli coś po prostu zacznie mnie żądlić, no to ja będę to kasował, nie? Ja nie będę trzymał tych kampinoskich takich, jakby u wujka. Nie? Tylko ja je po prostu od razu zmieszam na ten sposób, że one będą po prostu łagodniejsze może od tych, przez te włoskie się takie zrobią, nie? Zobaczymy. Ja to lubię kombinować, słuchajcie. Moja teoria może być przez niektórych tyrana, ale ja po prostu jak zmieszam pszczołę, to ja zmieszam ją inaczej trochę na swój sposób. Inaczej, nie? Nie tam te linie zasrane i coś, tylko znajdę sobie dwie wyszukane rasy i coś tam pokombinuję. Oczywiście cała pasieka nie będzie u mnie od razu wyglądała, że wszystko będzie mieszańcem, tak? W głównej mierze będę sobie utrzymywał gdzieś, żeby jak najwięcej ulików było tą włoszką. No ale jak na przykład zdobędę kilka matek i coś tam się powiedzie, no to one będą, tak? My spróbujemy zrobić jakiegoś mieszańca, że z 5 uli będę miał innych niż tą włoszkę. No i te trutnie też, nie? Dadzą ten gen na moje inne ule, że to będzie jakaś specyficzna mieszanka, a nie tam nie, tylko ta krainka. Tak. I te chwasty. Więc moje podejście jest zupełnie inne. Ja lubię się bawić tak przyrodniczo, nie? I widzę, że jeśli jest ta możliwość, no to się trochę pobawię. Tak. No ale oczywiście, jeśli coś będzie wychodzić mega agresywne, nie? To my będziemy autować. Ja nie będę trzymał takich że te kampinoskie będą żreć wszystko w koło. Jak się po prostu, no taka matka mi tam trafi z takim czymś, no to będzie autowane, nie? Tak. I tam na przykład po cegiełko też jedna się unasieniła u mnie i wyszła jakaś bardziej agresywna. Ja już w przyszłym roku od niej jajek być może nie wezmę w ogóle, chyba że się jakoś specyficznie ona uspokoi, nie? Albo pokaże jakąś swoją nie wiadomo jaką zaletę. Albo przeżyje jedyna. <laughs> Nie? Więc to tak, różnie to jest.
Ja to się na coś się nie upieram. Ja sobie coś szukam, czymś się podgrzeję, przewertuję internet. Tak, od razu obniucham różne historie. Kto coś na jakiś temat się gdzieś wypowiadał. Nie, o tych pszczołach. Tak, i podjarałem się też tematem, że jakiś tam pan Pawluk ma, pan Grzegorz Pawluk, tak? Ma jakieś z Barci, nie? Gdzieś tam z Rosji. Ale to piszą, że to się nie nadaje, nie? Że to lubi drzewa i w ogóle i tak dalej. Wysokie, wysokie położenie uli. No u mnie i tak jest ta skarpa, i tak jest inaczej. No ale jeśli to jest pszczoła bardziej drzewna, nastawiona na pożytek drzewny, bo po prostu ona w takich warunkach tam siedziała przez ileś, ileś tam lat, no to ja nie chcę, nie? Bo to wtedy szkoda zachodu, tak? No ale podjarać się tam można, głupoty sobie popisać, ale to się też przemyśli, no nie? I oczywiście nie wszystko się zrobi, tak? Człowiek podjara, to niektórzy ludzie chcą się sprostować troszeczkę, ja tam się nie obrażam. Tylko mówię, no rzeczywiście, dobra, obczytamy może bardziej, może się odezwiemy do tej osoby. No trzeba jakoś sobie powertować. Ja osobiście, no co, teraz robię ten kwas, ale w przyszłości, no mam zapędy do tego, żeby gdzieś może stworzyć jakąś pasiekę, która nie będzie miała tej warozy. Ja uważam, że niektórzy mówią, dobra, zostaw te pszczoły, które masz i one tam przez ileś lat, nie, to co przeżyje, to będzie, ale to mi się to nie widzi. Ja na początku wolałbym stworzyć pszczołę już jakąś, która by była mieszanką, które mają jakieś takie zalety, które najbardziej odpowiadają temu, żeby mogła z tego powstać pszczoła, która najszybciej załapie ten motyw, nie? Że z tą warozą będzie sobie radziła. Więc uważam właśnie, że tak. No, tu coś zrobiłem, taką bułę. <laughs> Buła mi wyszła, ale to nic. Ważne, że krzaczek jest przycięty, bo tutaj będzie zaraz robione dalej. Słuchajcie, ruszam zaraz z piłą też. No i tak, chciałem opowiedzieć po prostu, że tymi pszczołami można się trochę pobawić. Nie? Bo ja krainki nie chcę w ogóle na pasiece. W ogóle mi się ta pszczoła nie widzi. Wszyscy to mają. Wszyscy to mają po prostu. Ja już miałem przecież pasiekę na tych takich pszczołach, paskudach. Tak? Więc ja się tego nie boję, że ja tam przez kratę nie będą mi przechodzić czy coś. Ja o tym wiem, że one nie będą przechodzić. Ja i tak cały czas pszczoły trzymam w ten sposób, jakby nie chciały przejść. <laughs> Nie? Tak, mi zależy na tym, żeby szybko przeczerwić miodnie i tyle. I po prostu te pszczoły, które są właśnie takie... Dlatego jestem podgrzany trochę, żeby augustowską kupić. I tam widziałem na Facebooku, że ktoś ma. I mówi, że to jest augustowska i nie ma z nią jakichś specjalnych kłopotów. No i wezmę to, nie? Obadamy, jak mi się spodoba. Od razu pierwsza pszczoła wygryziona. Jak mi się spodoba, to mówię, dobra, podłożymy jaja.
I się pobawimy, nie? W przyszłym roku w coś innego. Znowuż. W tym roku nie wyszło, ja się tymi różnymi choróbskami, nie? Czerwiowymi, posiepanym czerwiem tak zająłem, że ja bez skrupułów ubijałem wszystko, nie? <laughs> Co mi się nie podobało, więc u mnie selekcja jako taka i tak istnieje, tak? Po prostu ja się nie papram z tym, nie? W ogóle. O, może przejdziemy do cisa. Zaraz, od razu. Tak, w ogóle się nie papram z tymi pszczołami. Jeśli coś mi w ogóle nie odpowiada, to ja to kasuję, nie? Bo ja mam swoją pszczołę, tą moją ala Włoszkę, teraz wykupiłem cegiełkową, zobaczymy, jak ona przezimuje u mnie, tak? Mam tych ulików, gdzie ta cegiełkowa jest w 5 ulikach. Właściwie, tak? No to, no. Jakoś to tak mi to wyszło. I ona porobiła wszystko bardzo sprawnie, więc no ja na chwilę obecną nie narzekam na tą pszczołę, się bardzo podobnie zachowuje do tego, co ja już mam z tym do czynienia, tak? Więc nie ma co się obawiać. Uważam tak, że próbować też trzeba. Coś zawsze co roku może dorzucić do tych pszczół, nie? Może będzie lepiej. Ja to jestem kombinator właśnie taki, że ja wszystko na swój sposób. U mnie w domu też były różne rzeczy wiecznie kombinowane, nie? Ja będę tworzył sobie coś takiego. Tak. No i tak, u tego faceta, co ja byłem, no to te pszczoły takie były, że z opisu internetowego najbardziej wynika, że oni mogli mieć skądś kampinoską, albo po prostu tutaj jakaś taka pszczoła była. Nie? W tych parowach, w tym lesie jeszcze tutaj pszczoła jakaś siedziała taka, która jest może bardzo podobna była do tego, tak? Nie wiadomo. Nie wiadomo. Z tym, że oni mieli taktykę tego, że właśnie w październiku palili tabletkę i według nich to było ok. No niestety większość zdecydowana rodzin, które były na matkach, gdzie on na przykład kupił te matki z internetu, nie? To to w ogóle nie przeżywało. W ogóle. Większość padała. Nie? Te żółte, co on pokupował, to to wszystko był trup. A właśnie te, które miał, te dzikie, co nie były miłe w ogóle, to one dostały tą jedną tabletkę w październiku i żyły. Ja uważam osobiście, że one po prostu radziły sobie jakoś z warozą i ta tabletka być może wcale nie pomagała. I co byłem bardzo zdziwiony, że te rodziny miały taki właśnie boom, nie? Niby nic, niby nic ta rodzinka, a za chwilę boom, tych pszczół się narobiło. I one mu też tego miodu nanosiły, nie? Tylko że on je właśnie zmuszał, że nad kratę przełożył tam czerw raz. Nie?
Czy przełożył z dwie ramki. No on tak robił. Więc je też zmuszał, nie? Do przejścia nad kratę. Tak. Mu jak to wpadło w stan rojenia, to to była katastrofa w ogóle. No nie? On tam nie umiał nad tym zapanować, bo to jak zrobił to na dwóch korpusach ośmioramkowych, no to te pszczoły, to one tam się ukisiły i one jak wpadły w rójkę, to one tam chciały wszystkie, nie? Z tego ula. Tego miodu nazbierały, bo tu pożytek w miarę jest. Się zaraz się zalały i tam był ogień, nie? Z tymi rojami. A ja już mam pewną taktykę, nie? Na te roje. I to wszystko by się zgadzało ogólnie do koncepcji tej dzikiej dosyć pszczoły. Tylko że przy nich już jest mniej, nie można tyle grzebać, tak? Nie można przy tych dzikich pszczołach tak grzebać, bo to po prostu raz, że je rozdrażnia na przyszłość. One się robią wtedy coraz gorsze w sezonie. Dlatego te warszawskie moje zwykłe to jest też taka koncepcja właśnie na to, że pszczoły będą trochę dziksze. Nie? Jak wywiozę już pasiekę, będę miał, że to nie będzie moja główna, no to w tym momencie na tych warszawskich będę miał mniej jakby pracy. Tak? I to będzie właśnie ta zaleta, że będę mógł trzymać jakby trudniejsze w utrzymaniu pszczoły, tak? No zaletą tego jest taka, że po prostu no, te pszczoły bardziej sobie radzą i jakbym chciał kiedykolwiek mieć po prostu tak, że te pszczoły by były czystsze, czystsze dzikie, no to by był o tyle problem, że najlepiej pasieka musiała być osobna, bardziej na odludziu, wtedy mniejsza, nie? I mieć takie pszczoły, żeby właśnie ciągle je próbować wmieszać w nasze pszczoły łagodne, aby poprawić tych, wydaje mi się, właśnie tą przeżywalność zimową, to, że nazbierają z byle czego, tak, długowieczność, nie? Te pszczoły są długowieczne bardziej, tak, więc to o to, słuchajcie, chodzi, że wydaje mi się właśnie, że warto coś dokładać do takich pszczół co rok, co dwa i no, jak ktoś specjalnie nie hoduje swojej jakiejś wymarzonej rasy, no to tak, czemu nie? I to było to wszystko, jeśli chodzi o moją zajawkę tego, że ja będę chciał pszczoły trochę zawsze mieć inne. I to było to wszystko i życzę miłego dnia.